Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku gol stadiony świata Patryka Lipskiego, czyli podsumowanie Ligi Europy. Sergio Aguero nie chce numeru 10. Czy to zwiastuje przyjście Messiego? Paul Pogba zakażony koronawirusem. Co dalej z Ibrahimoviciem? Agent piłkarza wyjaśnia. Josep Bartomeu opuści klub pod jednym warunkiem. Arsene Wenger chce zmienić przepis o spalonym. Griezmann ma zostać liderem ofensywy Dumy Katalonii. Wczoraj na kanał przyszło prawie 1000 nowych widzów, witam wszystkich serdecznie. Jeżeli ty jeszcze nie subskrybujesz kanału, a interesujesz się piłką nożną, nie wiem dlaczego tego nie robisz, klikaj czerwony przycisk po codzienny zastrzyk futbolu, bo filmy pojawiają się codziennie. Dzisiaj m.in. będzie troszeczkę o Zlatanie Ibrahimowiciu i tutaj pytanie do was. W jakim klubie widziałbyś jeszcze Szweda? Daj znać na dole w komentarzu, a jeżeli nie chce ci się, co oczywiście rozumiem, no to chociaż zostaw kciuk w górę, będę bardzo wdzięczny, tak żebyś po prostu zostawił po sobie jakiś ślad. Pod wczorajszym filmem ponad 12 tysięcy kciuków w górę, bardzo dziękuję. Wakacje się kończą i jakoś powoli robi się zimno, tak przynajmniej tutaj na Mazurach. Pamiętajcie, że zawsze możecie zaopatrzyć się w takie cieplutkie bluzy ze sklepu Ostatni Gwizdek Shop, a jeżeli nie podobają Ci się takie kolory wyróżniające się, takie jak ten żółty, to zawsze jeszcze jest alternatywa i jest taki fajny czarny kolor. To tylko część tego sklepu, wiele więcej znajdziesz po prostu wchodząc na Ostatni Gwizdek Shop. Link znajdziesz w opisie na dole. Gorąco zachęcam. No i lecimy z newsami, miłego oglądania. Po środowej kompromitacji Legii Warszawa przyszedł czas na czwartkowe przygody polskich zespołów w Lidze Europy. Godziny meczów były tak sprzyjające, że mogliśmy spędzić aż 6 godzin z polską piłką. O godzinie 17 Piast Gliwice zmierzył się na wyjeździe z drużyną Dinama Mińsk. Podopieczni Waldemara Fornalika nie byli faworytami w tym starciu. Gliwiczanie zaczęli bardzo nerwowo. Z pewnością uspokoiła ich bramka Patryka Lipskiego. Były piłkarz Lechii Gdańsk popisał się kapitalnym uderzeniem z rzutu wolnego. Od tego momentu goście grali coraz lepiej. Do przerwy wynik nie uległ zmianie. W 55 minucie znakomity kontratak wyprowadził zespół Piasta. Michał Żyro odebrał piłkę w środku boiska, następnie uruchomił Jakuba Świerczoka, a ten po kapitalnym rajdzie strzelił gola. Goście mieli jeszcze kilka znakomitych okazji do zdobycia bramki, m.in. taką. Jednak ostatecznie mecz zakończył się rezultatem 2-0 dla Piasta. Jest to historyczne pierwsze zwycięstwo Gliwiczan w europejskich pucharach. W kolejnym meczu Cracovia na wyjeździe grała ze szwedzkim Malmo. W tym przypadku awans polskiego zespołu byłby ogromną sensacją. Cracovia realizowała swoje założenia taktyczne do pierwszej straconej bramki w 22 sekundzie. Od samego początku było widać różnicę klas. Pasy próbowały strzelić bramkę, nawet im to się udało, niestety sędzia boczny zasygnalizował pozycję spaloną.
Gdy wydawało się, że na przerwę piłkarze będą schodzić przy stanie 1-0, na 2-0 podwyższyli gospodarze po składnej akcji. W drugiej połowie Cracovia grała lepiej, jednak wciąż to Malmo było drużyną lepszą. Ostatecznie więcej bramek nie padło. Polski klub w Szwecji wstydu nie przyniósł, jednak różnica klas była widoczna. I tak przygoda zdobywcy Pucharu Polski zakończyła się ledwie po 90 minutach. W ostatnim meczu tego dnia Lech Poznań podejmował na własnym stadionie łotewską Valmierę. Od samego początku Kolejorz rzucił się do ofensywy. Konstruował składne akcje, którym brakowało wykończenia. Valmiera była jedynie tłem dla polskiego zespołu. Niestety Lechowi nie udało się w żadnej akcji zdobyć pierwszej bramki. Na boisku brylował Kamil Jóźwiak, który stwarzał najgroźniejsze sytuacje. Polska drużyna oddała kilkanaście strzałów, niestety wszystkie były nieskuteczne. W drugiej części gry obraz nie uległ znaczącej zmianie. W 59 minucie jeden z piłkarzy Lecha oddał strzał z dystansu, po drodze odbił się od piłkarza gości, potem piłka odbiła się od słupka, a następnie dopadł do niej Ishak. 1-0. Ostatecznie padły jeszcze dwie bramki. Kolejną dorzucił Ishak, a na kilka minut przed końcem trzecią dorzucił 18-letni Szymczak. Ostatecznie 2-3 polskie kluby awansowały do kolejnej rundy Ligi Europy. Dni mijają, ale nadal nie mija zamieszanie dotyczące przyszłości Lionela Messiego. Według hiszpańskich mediów Argentyńczyk dał do zrozumienia włodarzom klubu, że nie chce dalej reprezentować barw FC Barcelony. Działacze zespołu nie chcą tego przyjąć do wiadomości i chcą iść na wojnę sądową z piłkarzem. Skupmy się jednak na tym, gdzie może trafić Messi. Ostatnio bardzo ciekawy sygnał do wszystkich wysłał piłkarz Manchesteru City Sergio Aguero. Napastnik dokonał zmiany nazwy swojego profilu na Instagramie. Kun Aguero 10 zamieniło się na Kun Aguero bez dziesiątki. Jest to numer, który Argentyńczyk nosi na plecach od 2015 roku w ekipie z Manchesteru. W sieci niemal natychmiast pojawiło się milion pytań od licznych obserwatorów o brakujący numer. Jak widać, wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że Argentyńczyk już niedługo może wzmocnić ekipę The Citizens. Według nieoficjalnych informacji Anglicy negocjują warunki dwuletniego kontraktu z Messim. Po tym kolejnym krokiem będzie dogadanie się z Dumą Katalonii co do kwoty transferu. Jeszcze nigdy Messi nie był tak bliski odejścia z Camp Nou. Angielskie zespoły przygotowują się do nowego sezonu, który już za kilka tygodni będzie miał swój początek. Wcześniej jednak odbędą się mecze reprezentacyjne w ramach Ligi Narodów. Już teraz wiemy, że nie weźmie w nich udział Paul Pogba. Dlaczego? Otóż selekcjoner trójkolorowych Didier Deschamps poinformował, że zawodnik Czerwonych Diabłów jest zakażony koronawirusem. Pogbę czeka teraz 14-dniowa kwarantanna. Nie powinno to bardzo wpłynąć na przygotowania do sezonu Premier League. Jest to jednak przestroga przed pozostałymi piłkarzami, aby uważać na siebie w czasie sezonu.
Wciąż pod znakiem zapytania stoi przyszłość Zlatana Ibrahimovicia. Miniony sezon w Milanie może zaliczyć do bardzo udanych. Udało mu się wraz z kolegami awansować do europejskich pucharów, co było jego celem. W 18 meczach Serie A strzelił 10 bramek i zaliczył 5 asyst. Według nieoficjalnych informacji Szwed negocjuje z klubem warunki nowej umowy. Niektóre media donosiły, że strony osiągnęły już porozumienie w tej sprawie. La Gazzetta dello Sport ustaliło, że Ibra za sezon gry może dostać nawet 7 milionów euro. Te wszystkie informacje okazały się jednak wyssane z palca. Postanowił je skomentować Mino Raiola na swoim Twitterze. Fałszywe informacje. Ibrahimovic nie przedłużył kontraktu z AC Milan. Jednym z warunków pozostania Lionela Messiego na Camp Nou było odejście Josepa Bartomeu. Gdy tak się nie stało, Argentyńczyk rozpoczął burzę, o której wszyscy już słyszeli. W związku z tym pod stadionem zaczęli się gromadzić kibice niezgadzający się z decyzją Messiego. Prezydent klubu widzi, co się dzieje i w związku z tym postanowił zmienić zdanie. Według Marki oraz TV3 Bartomeu jest skłonny zrezygnować ze swojej funkcji tylko wtedy, gdy Argentyńczyk publicznie ogłosi pozostanie na przyszły sezon w FC Barcelonie. Niestety jednak wszystko wskazuje na to, że Bartomeu za późno podjął taką decyzję. Messi chce odejść z zespołu bez względu na sytuację w klubie. Rok 2020 z pewnością zapisze się negatywnie w historii Dumy Katalonii. Arsene Wenger od dłuższego czasu nie pracuje jako szkoleniowiec. Ten czas może poświęcić na pracę w światowej organizacji FIFA. Francuz wpadł na nowy pomysł, który dotyczy modyfikacji przepisu o spalonym. Wenger zaproponował, że spalony nie powinien być odgwizdywany, jeżeli choć jedna część ciała, którą można zagrać piłkę, jest na równi z przedostatnim zawodnikiem rywali. Obecnie spalony jest wtedy, gdy jedna część ciała atakującego jest bliżej bramkarza rywali, aniżeli ostatni obrońca. Nowy przepis Wengera zostanie przetestowany w Niemczech. Gianni Infantino dyskutował na ten temat z Oliverem Bierhoffem, czyli prezesem niemieckiej federacji piłkarskiej. Według Kickera przepis wejdzie w życie w młodzieżowych rozgrywkach do lat 19. Cała Barcelona żyje sytuacją związaną z odejściem Lionela Messiego. Równolegle drużyna Ronalda Koemana zaczyna przygotowywać się do kolejnego sezonu. Holender zaczął od rozmowy z każdym piłkarzem Dumy Katalonii. Według Mundo Deportivo Koeman miał powiedzieć Antoine'owi Griezmannowi, że zostanie liderem ofensywy jego zespołu. Według tego samego źródła Francuz będzie grał z numerem 7 na plecach, co ma podnieść jego znaczenie w zespole. Czy to oznacza, że Koeman pogodził się już z odejściem Messiego? Dużo na to wskazuje, ponieważ jak do tej pory to Argentyńczyk dowodził ofensywną grą FC Barcelony. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, zachęcam do ocenienia filmu i subskrypcji kanału na dole po codzienny zastrzyk futbolu. Widzimy się już jutro, do zobaczenia!